Stand up, stand up if you love football.
Inazuma Eleven. Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Akademia Królewska.
Wracają do mnie wszystkie straszne wspomnienia. Ale nie chcesz nas wystawić, prawda?
Nic z tych rzeczy. Na słupkach widać ślady od moich strzałów, a mój pot wsiąkł w glebę na boisku. Mark ma swój własny matecznik, a to moja ziemia, boisko Akademii Królewskiej. Nie wszystkie wspomnienia z tego miejsca są złe. Słuchajcie, co powiecie na zabójczą formację?
Tamten ruch? Ale on jest stary. Nie lepiej by było poćwiczyć coś nowego z notatnika dziadka Marka?
Zróbmy tę formację.
No pewnie, wchodzę w to.
Tak, ale...
Na pewno Jude ma jakieś ciekawe pomysły.
Tak, racja. I pewnie dlatego tutaj przyszliśmy. No dobra, zróbmy to.
Najlepsze na ćwiczenie ruchu jest miejsce, w którym on się narodził. Ale nie tylko dlatego tu jesteśmy. O nie.
Mark kontra Axel!
Co się z nim dzieje? Dlaczego on nie ćwiczy?
No bo wiesz...
Czyli dusza jego brata żyje w nim niczym druga osobowość i przez to nie może grać w piłkę?
Ale mimo to postanowił z nami zostać. Kocha futbol tak bardzo, że wciąż nie chce się poddać. Czekamy, aż odzyska moce. Mamy nadzieję, że wygra wewnętrzną bitwę. To bardzo dobry gracz.
Wiecie co? Cieszę się, że z wami trenuję. Być może uda mi się go przywrócić do normy.
Jude, Bobby i ja zajmiemy się zabójczą formacją. Darren poćwiczy rękę Mugen, a reszta niech skupi się na wybranych ruchach, dobrze?
Tak! Najważniejsza jest synchronizacja oddechu i ruchów. Pamiętajcie, każdy wasz obrót to dodatkowa energia, która przeniesie się na piłkę. Na początek szybko się kręcimy. Na sygnał zatrzymujecie się i patrzycie na piłkę. Jasne?
Tak!
Już! 3, 2, 1, stop!
A?
O? Gdzie ta piłka? A! Z drugiej strony!
Mnie również to tak do końca nie wyszło. Nim spróbujemy z ruchem, trzeba to dopracować. Przed nami jeszcze sporo pracy.
Pewnie, jesteśmy gotowi.
Tak!
Dobra, mały, mogę strzelać?
Kiedy tylko chcesz! Ratatatatata! Bang, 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 bang!
Fajno! Obroniłeś mój strzał z zamkniętymi oczami, chłopie! To ręka Mugen jak ta lala!
Niestety nie. Zamknąłem oczy i miałem fart, tylko tyle. Nie zrobiłem niczego specjalnego.
O, serio? Tak, no, nie wyglądało to jakoś specjalnie.
Bo chyba jest coś jeszcze, co muszę zrobić, żeby ten ruch zadziałał, ale... Co? Co muszę zrobić?
Ręka Mugen to ruch, który przewyższa wszystkie ruchy. Niezwykle silny. Robisz ratatata i bang, bang, bang. Otwórz oczy i uszy serca.
Oczy i uszy mojego serca? Dobra, co to może znaczyć? Ale nie mogę teraz użyć serca, prawda? Zawsze to Mark był dla mnie przykładem. A tym razem muszę sam wymyślić, jak opracować ruch. Mark uwierzył, że dam radę się go nauczyć, więc to zrobię. Jakkolwiek byłoby to trudne! Więc strzelaj jeszcze raz!
No pewnie!
3, 2, 1, stop!
O, znowu źle.
Musimy zsynchronizować obroty. I jeszcze raz. 3, 2, 1, stop!
Tym razem prawie wyszło.
To trudniejsze niż myślałem. Nie sądziłem, że zabójcza formacja jest aż tak zabójczo trudna. Serio.
Mimo to robicie szybkie postępy. Akademii Królewskiej praca nad tym zajęła ponad miesiąc. Szybko się uczycie, ale wiedziałem o tym.
Jeśli to zrobimy i zakręcimy się równo, to formacja wyjdzie?
Najważniejsza przed próbą oddania strzału jest właśnie idealna synchronizacja obrotów. Wyczucie odpowiedniej chwili z królewskimi trochę zajęło, ale odliczanie nam pomogło.
A tak, czyli odpowiadałeś za odliczanie. To musiało bardzo pomagać kolegom oddającym strzał.
Tak, ale tym razem Jude nie tylko będzie odliczał, prawda? Tym razem odlicza, a także sam oddaje strzał na bramkę. To nie za dużo? Dasz sobie radę?
No raczej.
Hmm?
Trzeba w siebie wierzyć i wierzyć w kolegów. Jeśli będziemy wierzyć w to samo, na pewno się uda.
Tak! A jak inaczej?
3, 2, 1, stop!
Najlepsza próba!
Tak, zdecydowanie szybko się uczycie.
Całkiem nieźle, Jude.
No cześć, drużyno. Wszyscy są, cała ekipa. Hej!
A wy co tu robicie? Hej, Jude wam mówił, że przyjdziemy?
Tak, zgadza się. <clears throat> Nie martwcie się o nas. Pranie mózgu Reya Darka już dawno za nami.
Wasza trenerka nam w tym pomogła i jesteśmy już w normie. Myślę, że miło wam to słyszeć.
Pani Lina wam pomogła? To super! Słyszałeś o tym, Jude?
No tak.
To Byron z Zeusa. Jude mówił, że Ray Dark was też wykorzystał. Świetnie, że się z tego wyrwałeś. Genialny z ciebie zawodnik. Proszę, zadbajcie o Juda i Marka, dobrze?
Mhm.
To jak będzie? Może rozegramy mecz towarzyski?
Chcecie z nami zagrać?
Hej, chwila! Co Mark robi po stronie Akademii Królewskiej?
Zabójcza formacja, czyli ruch opracowany przez nas. Aby poznać formację na wylot, najlepiej zagrać z drużyną, która mają we krwi. Tak twierdzi Jude.
W sumie ma to sens.
Ale jednak wygląda trochę dziwnie.
Nie spodziewałem się tego meczu. Wszystko będzie dobrze?
Pamiętajcie, co ćwiczyliśmy. Wystarczy, że wykorzystamy to wszystko podczas meczu.
No jasne! Nie mogę się doczekać! Do dzieła!
Nawet nie rozpracowałem nowego ruchu w głowie, a już muszę bronić?
Nie martw się, kolego. Niektórych rzeczy najlepiej nauczyć się pod presją. Dawaj, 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 dawaj!
Ach, dobra!
Zróbmy to!
Hej, Jude! Chciałem zagrać przeciwko tobie, wiedziałeś? Aaaa! Płomienny taniec! Minął mnie wcale się nie oglądając.
Niezwykłe! Jude ciągle wie, jak gra Akademia Królewska. Wszystko pamięta!
Taka gra jest możliwa tylko jeśli w pełni ufasz innym. Gdy tak jest, masz ich w pamięci. I z pamięci nic ich nie wyrzuci.
Nie zmienili się. Znam ich bardzo dobrze. Nie muszę nawet dawać im znaków. Doskonale wiem, co zrobią. Oby udało mi się to powtarzać z nowymi kolegami. Dobra, chłopaki, gotowi? Zróbmy ten ruch! To zabójcza formacja! Ha! Tym razem
Nasza trójka!
Uderzy razem! Zabójcza formacja!
Kurczę, źle.
Ta, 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 ta! Bang, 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 bang! Znowu błąd. To nie to.
Luzik, ziom, obroniłeś!
Wow, było nieźle. Bardzo dobre wyczucie.
Wiem. Tak blisko wykończenia ruchu jeszcze nie byliśmy.
Więc co się stało? Czemu się nie udało?
Ja też tego nie rozumiem.
Trochę dziwne.
A?
To jak takie puzzle, które trzeba ułożyć. Ech, aż jeszcze bardziej chce mi się go ćwiczyć.
Tak, racja.
Dalej, weźmy się za to!
Tak! Nie, to ciągle nie to!
I znowu nie wyszło. To nie działa.
I jeszcze raz!
Już!
Musimy się bardziej starać!
Nie, znowu źle!
Kręcimy się świetnie. Oddychamy równo, ale wciąż czegoś nam brakuje.
Czym jest ręka Mugen? Ciągle nie wiem, jak to działa!
Chciałem tutaj trenować z jeszcze jednego powodu. Zmieniłem szkołę, bo po pierwsze zainspirowało mnie zaangażowanie Marka, a po drugie pragnąłem zemsty na Zeusie. Ale nawet po przejściu do Raimona ciągle czułem się lojalny wobec Akademii Królewskiej. A teraz, gdy znowu z nimi gram, czuję to jeszcze bardziej. Lubię spędzać czas z królewskimi. Mam na celu sprawdzenie, czy zmiana szkoły była dobrą decyzją. Tego chciałbym się dziś dowiedzieć. Im dłużej gram w Raimonie, tym więcej pojawia się pytań. Czy zostawiłem drużynę ze złych pobudek? Zdradziłem ją, czy nie? Muszę to mieć przemyślane przed kolejną potyczką z kosmitami.
Hej Jude, bardzo miło, że jesteś i zagrasz z nami kolejny mecz.
Dzięki, David.
Na boisku widać na pierwszy rzut oka, że o wiele lepiej gra ci się u Raimona niż u królewskich. Twoje postępy po zmianie drużyny robią duże wrażenie. Pewnie ma to jakiś związek z ich ogromną motywacją. Może udało ci się wzmocnić dzięki ich pozytywnemu nastawieniu. Jeśli się martwisz, przestań. Nikt z Akademii nie uważa cię za zdrajcę, więc nie masz się czym martwić.
Dzięki za te słowa. Odpowiedź uzyskana. Teraz mogę walczyć z czystym sumieniem.
Elo! Nad czym tak główkujesz, kolego? Śmiało mów.
Próbuję rozczytać te hieroglify i tyle. Ratatatata? B, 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 bang! To musi mieć jakieś znaczenie.
A może ja mam pomysły?
Mówisz poważnie? Co ci przyszło do głowy? Zdradź mi!
Ratatatatata, no i następnie... B, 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 bang.
O!
Niech pomyślę.
No.
Hej, zawsze gdy mam problem, idę sobie na plażę i rozmawiam z oceanem.
O? Aha.
Ocean to dziwadło. Nawet najmniejsze fale, uderzając w wielki kamień wiele, wiele razy, mogą go zupełnie zniszczyć. Jest w tym piękno, nie uważasz?
No tak.
Musimy wyprowadzić zabójczą formację, tylko jak?
Muszę się skupić, żeby dobrze zrozumieć ten ruch.
Ocean to dziwadło. Nawet najmniejsze fale, uderzając w wielki kamień wiele, wiele razy, mogą go zupełnie zniszczyć.
Nie. Co jakieś małe fale mają do gry w piłkę?
Uwaga, piłka!
O! O!
O, jesteś cały?
Wydaje mi się, że tak. Sorki, nie skupiałem się zbytnio na piłce. O!
Weź uważaj.
Przez to uderzenie widzę podwójnie!
Zabójcza formacja!
Zupełnie jakby było ich pięć.
Nawet najmniejsze fale, uderzając w wielki kamień wiele, wiele razy, mogą go zupełnie zniszczyć.
Nawet najmniejsze fale wiele razy.
Musisz się skupić, mały!
No. Moment, a może chodzi o to?
Zabójcza formacja!
Ratatatata, bam! B, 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 bang!
Raju, to było dokładnie to.
To podstawa, ale nim się uda, będę musiał sporo ćwiczyć.
Nie do końca nam wychodzi.
Ale synchronizacja jest idealna.
Co robimy nie tak?
Nie poddawajcie się! Do dzieła!
Dzięki. Pomożemy. Jesteśmy z tobą.
Wielkie dzięki. Chłopaki są bardzo pozytywni i pomocni. Musimy coś wymyślić. Nie chciałbym źle wypaść w ich oczach.
Dobra, Jude. Czy jesteś pewien, że robimy wszystko w odpowiednim czasie?
Tak jest. Dokładnie jak trzeba.
Nie jestem do końca pewien, ale może ma to jakiś związek z ich ogromną motywacją.
Aha, pewnie o to chodzi. No dobra, słuchajcie.
Chyba nareszcie znalazł odpowiedź. To dobrze.
Dalej!
Dajesz, Jude. Jeszcze nie! Moment!
Z czasem obrotów ciągle jest coś nie tak. Nie ma synchronizacji. O co chodzi?
Zróbmy to!
Zabójcza formacja!
Co się dzieje?
Sukces!
Wspaniale!
Tak, w końcu wyprowadziliśmy ten ruch.
Ale jazda! Co za jazda!
Super, ale dlaczego nam wyszło?
Chodziło o czas. Raimon i Królewscy to w końcu różne zespoły. Z czasem Królewskich nam nie wychodziło, tyle.
No jasne, musimy wykonywać ten ruch w swoim czasie i to wszystko.
Tak. Moi koledzy pomogli mi to odkryć.
Nie, tak naprawdę sami to odkryliście. Ale kolejne odkrycia jeszcze przed wami.
O czym on mówi, wiesz może?
Odkryliśmy ruch silniejszy od zabójczej formacji.
No tak.
Słyszałem o tym, Gazel.
Coś strasznego. Nie wierzę, że chcą z nich zrobić Genesis. To żałosne.
Przez to wszystko wpadam w szał! Gaja nie jest ani trochę lepsza od Prominence! A to wy zremisowaliście z Raimonem! Powinni was wyrzucić za niegodną grę!
W tamtym meczu dawaliśmy z siebie wszystko. I podczas gry bawiliśmy się wcale nie najgorzej.
I co powiesz? Powinniśmy zrobić coś szalonego?
Czyżbyś sugerował połączenie sił?
To nie będzie takie proste. Ale chciałbym dać Zinowi porządną nauczkę. Chciałbym, żeby wiedział, że jest ktoś ponad nim.
Ciekawy pomysł. W sumie nie mam nic przeciwko niemu.
W ten sposób się go pozbędziemy i nazwa Genesis będzie nasza.
Tak, i wtedy zrozumie, że nie jest najlepszym graczem w Akademii. Zobaczy, że jest od nas dużo gorszy. Plan Neo Genesis rozpoczyna się właśnie teraz!
Co to jest?
Co to za straszny strzał? Genialnie! To było wyśmienite!
To jest zabójcza formacja 2.
Zabójcza formacja 2! A, ćwiczmy ją! Chciałbym użyć tego ruchu przeciwko Aliusom.
Właśnie tak, Jude. Akademia Królewska będzie cię wspierała przez cały czas. Wiadomo, że Raimon to inna drużyna, z innym stylem gry. Ale potraficie się dostosować, doskonalić, uczyć i ulepszać stare ruchy. Zabójcza Formacja 2 by nie powstała, gdyby Juda nie było w Raimonie. Choćby dlatego to wszystko miało sens. Właśnie tak. Raimon sprawia, że jesteś coraz lepszy. Dzięki tej drużynie możesz błyszczeć, Jude. Znalazłeś sobie świetną ekipę.
Dzięki, David.
To oni! To Akademia Aliusa! To Torch i Gazelle!
Jesteśmy najlepsi!
Jesteśmy gorącym płomieniem Prominence!
Który połączył siły z mrożącym chłodem Diamond Dust. Najsilniejsi w historii!
Wyzywamy was do bitwy!
Chcemy udowodnić, że jesteśmy najsilniejsi we wszechświecie.
Ah.
O nie, mamy kłopoty! Prominence i Diamond Dust połączyły siły, niedobrze! Nie potrafię sobie wyobrazić, jak silni mogą być teraz! Wow! Oglądajcie kolejny odcinek! Cudowna drużyna! Ale będzie się działo!
Wersja polska SDI Media Polska na zlecenie TVP ABC. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Dariusz Kosmowski. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.